Manufaktura Franciszka Ramisza. Kiedyś jedna z wielu fabryk w Łodzi, dzisiaj jedno z najmodniejszych miejsc. To właśnie do Off Piotrkowska wpada się dzisiaj na kawę, na obiad, na kolację, na piwo i potańczyć. Czy OFF to jedyne dzisiaj modne miejsce przy Piotrkowskiej? Oczywiście nie. Pozostałych poszukamy w magazynie łódzkim, w piątkowym wydaniu Gazety Wyborczej.